W Discordzie. Ogólnie nasz.
Mogę wiedzieć, co się stało? Nie, Zezia, gdzie jest moje żelazo, ja się pytam.
Nie, no bo ja potrzebuję jedzenia, bo ja zaraz zginę.
Bo na kanale w ogóle nie ma.
Z jedzenia zginę.
Eee... Takie szybkie wprowadzenie. Po drugim odcinku Zezia postanowił przejść się aż około dziesięć tysięcy kratek, tylko po to, żeby znaleźć outpost. Znalazł jeden, przyniósł totem, dzięki czemu mogliśmy nareszcie zrobić to.
O, patrz to.
Uważaj. Pilnuj się, pilnuj się, pilnuj się, pilnuj się. Ty nas ochraniaj.
Patrz, ja to zalewam.
Uwaga. Resp. Resp się. <laughs> Jest!
O! Wreszcie! W życiu. Dziękuję wam.
Hmm, trochę ustawione.
<laughs>
Żartowałem.
Trzeba to ogłosić.
Wiesz co, to twój prezent.
O. W którą stronę do domu?
A, jeszcze, jeszcze to masz.
O, przyda się.
I dwie surowe ryby. I siekierę na wykończeniu dwie. Żebyś nie umarł.
Dobra.
I jedną strzałę, jakbyś chciał kogoś postrzelić.
W razie co, żeby nie było, że nie jestem miły, masz.
I kuszę na wykończeniu.
O.
I jeden blok bruku. I cztery kości.
Ty nie przypadkiem nie wyrzucasz
Ej, nie, ale bez, bez, bez kości, bo...
I jeden emerald.
całego syfu?
Bez kości, bo to przesada, bez kości, bo to przesada. <laughs> Dobra, chodź, wracamy się.
Dobra, do domu chodźcie.
Temu wszystko, czego nie potrzebowałem. Ja nie daję.
Jak coś, to proszę, żebyś nie wygoniał tego, co jest w twoim pokoju.
Aha.
Fuck.
A, co mam w pokoju? O, pieski! Pieski są spoko.
<laughs> Cztery psy.
Możemy iść spać? Chodźmy.
Tam są wszystkie moje psy. Jak mogliście już usłyszeć, są nowe osoby, które postanowiły zrobić drużynę trzecią. Jest w nich Maker, Offensive oraz Tytan.
Się no, idziesz dobrą, ale... Tutaj, na ty...
Odpaliłem.
Idę, idę, idę.
Chodzimy. Proszę, zwykłe biom albo twierdza.
Let's go.
Eee... Twierdza? Czy to nether? Oho, crash Minecrafta?
Twierdza czy to nether? <laughs>
Czerwony las.
O! Czerwony las, zwykły biom, najlepszy biom, taki jeden ze zwykłych.
A my nie powinniśmy mieć złotych rzeczy?
Eee, jak są te frajerkie, frajerskie pigliny, to tak. Tam?
Mm, ja myślę, żeby zrobić wyprawę małą.
Mam, mam cały set ochronę dwa i buciki, mam jeszcze łagodny upadek jeden.
Rozejrzeć. No to teraz możemy cię zrzucić z pięćdziesięciu bloków, sprawdzić, czy działa.
No.
Nie, nie, nie.
No to mówisz, że taki łagodny upadek. To czy gdzie jest ten upadek?
Ale, ale jeden.
Uważaj, bo tu rozdymka koło mnie płynie.
Nie wiem, ja płynę prosto i tyle. O cholera, dotkła mnie.
Wa- <laughs> ja!
O cholera, czy to Freddy Fazbear?
Uważaj, bo rozdymka tutaj płynie, co?
O cholera, czy to Freddy Fazbear?
Tak, to ja.
O, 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 o.
Wiedzieć, gdzie ty jesteś, co?
O! Kurde, nie trafiłem w zwierzęcie.
Mordo, ono nie żyło już dawno, a ty do mnie uderzyłeś.
No, czekaj. O!
Chodźcie tam na ukos, tak?
Stójcie, stójcie! Widzę zwierzę! Stójcie, stój! Stój, Rolet, patrz, widzę zwierzę.
No wiedziałem.
O, fuck. <laughs> Przewidział to.
Już tarczę, sam tarczę trzymałem.
Manhunt. Tu, tu, tu.
Nie dogonicie mnie.
Tyryryry.
Ty, ty, ty.
Tu, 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 tu.
Dobra, Zezia, boostujecie, boostujecie z łapki, boostujecie z łapki.
Bustuj, bustuj, bustuj! On nie umie.
Poczekaj, za daleko jesteś.
Co on robi? Co on...
Tum, tum, tururum.
Patrz.
Super!
Ej, a czemu nie możemy spać? A czemu się wyjebie? Stop, stop!
No dobra. No już!
No coś mnie uderzyło.
Sorry.
Co się chce?
To nie ja, to nie ja!
Nie, no dobra.
Obiecuję, że to ja.
Dobra.
<laughs> Obiecuję, że to ja. Dobra.
No właśnie tak słucham. Co ty gadasz?
Uuu, kilkam się.
O w dupę. Ej, ty czaisz, że ja prawie nie trafiłem?
To było się... Ej, ty byś umarł chyba, wiesz?
No, umarłbym.
Każdy by umarł. On jest.
Ale content! <laughs> Zostaw się.
Stop!
Nie, nie, nie!
<laughs> Czemu ja?
Daj jedzenie, daj jedzenie.
Nie mam.
Masz.
Jak tak chamsko się odzywacie do mnie, to nie mam.
O, siema. Ale ja mówię, że jesteś spoko ziomek.
Moja też.
Jak mu rzucił, good boy.
Dobry piesek.
Ja też mu rzucę.
<laughs> Wiesz.
Łap, tam leży.
Aport? <laughs> Oni mówią...
Ale w sumie nie, ja nie mogę się śmiać z takich ludzi.
Oni mu...
Ale ja nie mogę się śmiać.
Oni tam się śmieją, że mają jakiś content, a my mamy lepszy. Taka prawda.
Ale ja nie mogę się śmiać z takich ludzi, bo ja kiedyś też taki byłem na początku gry, bo nie miałem co zrobić i prawie umarłem ogólnie. Gdyby nie to, że wy mi pomogliście, to bym nie żył.
Ile macie tych sadzonek w końcu?
Ogarniesz się?
Ile macie tych sadzonek, się pytam.
On mnie w tak wkurza, człowieku, już.
<laughs> Ile macie tych sadzonek?
Ale dużo, dużo, ja dużo mam.
No to powiedz mi dokładną ilość.
E, jeszcze zbieram.
Bo patrzyłem cały czas, co wy robicie i nie zbieraliście tych zasranych sadzonek.
Nie.
Zrobiłem watera, człowieku.
Oho.
Potrzebuję tylko jeszcze dwie sadzonki.
Idziemy na tą górkę?
Tak, o to mi chodzi. Idziemy wprost na górkę.
Nie rozumiem, czemu na Mount Everest się nie wspinają tak jak my teraz.
Ej, bez kitu, to było O P.
Ej, ale dosłownie, zobacz. Wiadro wody i wbijasz na Mount Everest spokojnie. Jeszcze w razie jakby był ten śnieg, do którego się zapadają.
Bo tam powietrza na górze nie ma.
Wie, kojarzycie ten śnieg, do którego się zapadają?
No.
Nie, chyba nie.
No to... no ten sypki śnieg.
No jest takie coś na pewno.
No wiem.
Źle idziecie, chodźcie. Wy, wy idziecie w...
Póki co to on rzucił na mnie creepera.
trochę.
Ej, ej, co jest?
Ej, to jest ładne.
Chodźcie.
Jak znajdziemy to outposta.
Chodź. Chodźcie do mnie, w prawo bardziej.
Ale może rozejrzyjmy się.
Głupi ma szczęście. Ale głupi ma szczęście.
On ma haki, mówię ci. On, on ma, on ma haki.
A gu jestem głupi.
Czekaj.
O cholera.
Zejść głębiej.
Daj mi łódkę.
Eee, Nether.
Daj mi łódkę.
Jutro.
Daj mi łódkę.
Jutro. Jutro.
Daj mi łódkę.
Jutro.
Daj mi łódkę.
A jutro.
Daj mi łódkę.
Jutro.
Daj mi łódkę.
Jutro.
Daj mi łódkę.
Ja nie rozumiem, czego ty po prostu nie rozumiesz. Ej, prześpimy się, please.
Tak, ale daj mi łódkę.
Jutro.
Chodźcie, bo póki oni są w Netherze.
Bo ty ile dożyjesz jutra?
Ej, po co jest ustawiono punkt odradzania, jak i tak mamy umrzeć? Możesz iść spać?
Nie mogę, bo są potwory blisko.
Zabij go, <laughs> zabij go.
Ej, ja, ale ja go nie widzę.
Ślepota.
Gdzie on jest?
Chodź.
Strzelę do niego z...
Ja widzę...
A, nie mam strzał.
To naj-, w, w tym wszystkim najśmieszniejsze jest to, że on łazi przede mną.
Łap.
On łazi przede mną i ja widziałem, jak on ma strzałę wbitą w tył głowy. <laughs> Jak on tak macha, to, to ta strzała tak się pokazuje.
Strzela do mnie dalej. Nie, moje łóżko. Ej, moje łóżko. Ej, gdzie jest moje łóżko?
Skończyłeś już? Rzuciłem ci je.
Gdzie?
Rzuciłem ci tam.
Gdzie?
Tam.
Gdzie?
Tam.
Ale ja nie mam go.
No co znajdź?
Ja mam, ale oddam ci jutro.
O, okej.
Okej.
No.
Nie, tu jest następna góra, ja tam nie wchodzę. Ja ci, <laughs> ja ci informuję, ja tam nie wchodzę.
<laughs>
Osły, osły, mam osły.
To poczekajcie, ja tam wlezę i, i ja wam powiem, czy coś tam jest.
Jesteś niedaleko. To my może przejdziemy bokiem.
No.
Ja chyba sobie oswoję osła w tym czasie.
Czemu wyszedłeś ofensyw? O, w dupę.
Eee, mamy taki problem, Roleta.
No, zauważyłem.
Weź jak przymknij oko, co, Roleta?
Nie.
<laughs> Co nie?
Możesz go dalej zrespić jakoś.
Jakoś.
Yy, no w sensie robiąc yy, książkę odrodzenia.
Weź mi, weź moje rzeczy.
Jak?
Ja zgubiłem moich ogólnie.
Znaczy...
A więc zmęczeni już tą piechotą, postanowiliśmy wrócić Netherem, bo jest w końcu szybciej.
Co wam to tak długo zajmuje?
Zamknij się.
Mordo, ja tak się boję. Jezus Maria.
Przypominam, kto pierwszy umarł na serwerze. A nie, to nie byłeś ty akurat.
Ja umarłem przez to, że, że poszłem ci na pomoc.
Kto drugi umarł. Przypominam, kto drugi umarł na serwerze.
Wspominam, kto się dar, że nie, że nie, nie żyje i o pomoc błagał.
A kto kogo odrodził?
Ty mnie.
No właśnie.
Ej, tego tu mnie nie było.
O, bastion! Bastion!
Żartuję, że...
Bastion!
Co jest?
Bastion mam bity.
What? Serio?
Autentycznie.
Bastion!
My ominęliśmy bastion.
Ej. Nie, to jest w drugą stronę.
Co?
Ej, ale wiesz, wiecie co jest najlepsze w tym wszystkim?
Ej, stop! Ja wracam po e, złote itemki, e, buty, więc ja nie chcę umrzeć jakby co. Ja wy róbcie co chcecie.
Y, Bierz, y,
Ja
Mam, y, mam...
bierz, u- zrób łódkę.
idę po złote itemki.
Kto nie ryzykuje, ten nie pije szampana.
Jakby, no sobie ryzykuj, tylko ty na pewno umrzesz bez złotych hitów.
Ja mam złotej ty.
Y, y, rozwal drogę za nami, rozwal drogę za nami.
Ale masz na przykład złoty?
Ale co ty chcesz tu zrobić?
Tylko zrobię... Yy, Kiro, yy, ten, bombardowanie takie. Spłyniemy łódką prosto na skarbiec.
Ej.
Ale po co?
Nie, nie rozwalaj nic na razie.
Nie możemy najpierw ich okraść ze wszystkich innych rzeczy?
Czekajcie na mnie, ej.
Ale... Tak będzie najłatwiej chyba.
No to zniszczę za tą. Oby mnie nie zaatakowali przez ciebie.
Ej.
Jest zablokowany pod.
Nice. Nice, nice.
O cholera.
Nice.
Dropujemy, dropujemy do skarbca. Nie.
Uważaj, uważaj.
Nie, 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 nie.
Jajcie.
Wycofka, wycofka. Wycofka, chłopie.
Jestem dead.
Yy, logaj.
Nie!
Nie. Odrodzę cię, chłopie. Pójdę dzisiaj do tego mężczyzny.
O. Mm.
Mogłeś logać, chłopie. Yy, mam yy, nederyt, mam strzały, mam dziesięć bloków żelaza.
Się zablokowałem. Ej, czy jak otworzę tak po prostu skrzynię, to mnie zaatakują?
Tak, wszyscy.
A jak zniszczę ją?
Yy, nie wiem.
Dobra, i tak już zaczęliśmy.
O chłopie, je, głupi ma szczęście. A on chyba był mądry i nie przeżył.
Dajesz ze mną, a nie.
No dobra, to, ale ja mam wszystkie itemy.
Umieram!
O. Idę już po ciebie. Bez...
Dajesz ze mną. Umieram. O.
No, żyjesz. Jesteś w domu.
Palę się.
Nie umrz. Niech będzie ja, to jest git.
Już, już nie umrę.
O, w dupę.
Daj mi jedzenie, bo mnie mam... z- A, mam, nieważne. I nadal chcesz podróżować?
Chcesz trochę? Tak!
Dobra.
Przez wasze podróżowanie umarłem. <laughs> Nie no, żart.
No nie.
Nie, jakby nie mam wam tego za złe.
No. Teraz też ci mogę wypominać, kto się wypieprzył.
Nie no.
Kto się wypieprzył.
No.
Naj, najgłupsza śmierć na serwerze.
Ty i ja. Ale nie no, moja, moja, moja śmierć była bardziej...
Bardzo.
No.
No bardziej.
Spektakularne.
Się jaram, chłop.
Mniej głupia.
Mniej głupia. Przecież mnie szkielet zabił.
Problem jest taki, że on cię ratował wtedy.
No właśnie. Wi- Straciłem życie.
Gdzie jest przejście do drugiego bastionu?
Ym, W drugim nic nie ma, wykopuj się do góry.
Tylko drugiego.
Mogę wam dać kordy później, jak chcecie, ale to jest daleko.
No daj kordy, daj kordy. Po, podaj mi to, ja zobaczę jak daleko.
O, kordy by się mega przydały.
Ale to nie wiem, czy chce wam się tam iść.
Wiesz, szczerze,
Ale powiedz mi kordy, a nie.
Zaraz.
żeby odrodzić się, chcę.
No, ale miłe to było.
No nie wiem, bo ty mnie trochę wkurzasz, <laughs> ale okej.
<laughs>
Co?
No bo ja taki jestem, no.